Siemano, siemano, ze mną jest oczywiście...
Siema, siema, z tej strony lukin.pl.
No właśnie to powiedziałem.
<laughs>
<laughs> Dobra, jedziemy. Misja jest w pizdu trudna, Chimej, powiedz, na czym polega.
Mamy zabić z Glocka 25 osób.
Tak, nie umierając.
I oni mają kewlary, hełmy i to wszystko, więc...
Zgadza się, to jest bardzo brzydkie i bardzo niefajne, co się mam zrobić.
Fuck.
Dobra, chowaj się, chowaj się.
Dobra, poczekajmy, aż tutaj wejdą. Czekaj, bo... O, jest tu. Jest, mam.
Ale to myśmy się tak męczyli z tym misją wczoraj.
No bo to były taki.
No to były teki, ale to patrz, pierwszy patrz jak 5 bani poszło. Czekaj, bo oni będą tam teraz, no tylko tamtędy teraz biegli. Bo tam jest bomba.
Serio?
Bo tam jest bomba.
No to easy. Nie, oni będą biegli zewsząd.
Nie, do bomby, najkrótszą drogą zawsze boty idą przecież. Ale dobra, patrz gdzie indziej.
Sprawdzę.
No faktycznie miałeś rację.
Schody czyste. I na połowę HP już nie mam. No się tam ja cię osłaniam.
Aaaa! Low są. Dawaj, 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 dawaj.
Osłaniałem cię.
Zrobisz to. Zrobisz to, stary. Masz jeszcze 104 amunicji.
Ja wiem, że zrobię.
Dobrze, ostatni. Dobrze!
Tak się to robi.
Tylko teraz będą mieli bronie zwykłe.
Jak mają kaski, to trzeba 3 razy w głowę strzelić.
Wiem. Albo dwa z bliska strasznego.
Chamsko.
Tak wiesz, na odległość świeżego oddechu.
No. <laughs> Wtedy już padają sami z siebie.
Dokładnie. O, biegnę.
Gdzie idą?
Tamtędy co mówiłem.
Nate.
Patrz teraz, stary.
To byłoby ci raczej.
Dawaj, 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 strzelaj w nich. Dobra. Nie mam amunicji. Nie biegną. Biegną po naszej prawej.
Ja Nate'a im rzucę.
Szybko, a 11 życia.
Niby więcej mam, tak?
Możesz, dzięki. Znowu te najdy. Mnie tylko te najdy biją.
Tak!
Dobra, nie, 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 ciśnij z tego. Jak ten to... Dobra. Jak naprawdę jesteś bliski śmierci, to sorry, nawet pikuj tą broń, nie? No to...
No tak, tak.
No.
Ksemkę już mam.
Ja sobie wezmę maka i jakiegoś glocka szukam, nie? Ja nie mam glocka. Ej, nie mam glocka. Ej, nie mam glocka.
Co? Weź nie zabijaj, bądź przynętą.
Nie, będę ich obijał, a ty będziesz zabijał.
Znaczy stój gdzieś tam z przodu, żeby się na ciebie rzucili wszyscy, później za zasłonę to.
Ha, ha, ha. Biegną tędy.
Schodami?
Brawo, dawaj, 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 obity jeden. Dwóch, trzech obity. O nie mam glocka właśnie.
Ej, czekaj, bo ty Glocka nie masz.
Nie wiem, czemu glocka nie miałem żadnego. Bieg.
Ja się spaliłem.
<laughs> Dobra, teraz zrobimy. Za drugim razem już się uda, stary. Już mieliśmy 3 fale ze sobą, czy 4 nawet.
Więc!
Dobra, jak oni będą biegli tym tunelem, stary, to się szybko wybijamy, albo przynajmniej zabijemy jednego, bierzemy glocka i mamy 4 kile.
Nie, nie, trzeba poczekać. Trzeba poczekać.
Czy ja będę ich wybijał, nie? Ja tam wolę bombę mieć. Czekaj, nie biegną tamtędy. Ej, nie biegną tamtędy. Tędy biegną tu wcześniej.
Trzeba wysłuchać.
W tym tunelu, no, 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 uważaj.
Biegną tutaj na lewo. To jest tunel, dobra. Masz Glocka? Tam są schody.
Są 3, no. Czekaj, czekaj, czekaj.
No i tak musimy całe 5 fal zrobić.
Czekaj, wyrzucajmy te gloki, żeby mieć koło siebie, nie? Bo potem jest gówno, jak się ich szuka.
No, na respa.
Masz jakiegoś, czy?
Dobra, to chyba wszystkie.
Dobra, nie ma już. Wszystkie.
Tam do rogu gdzieś.
No, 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 no. Dobra, jedziemy. No nie podnoś tych gloków już.
Już luz. Patrzę, tam jest long.
Biegną, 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 biegną.
To przejście.
Znowu schody, schody. O złodzieju!
Ejsik.
<laughs> Ale hop, ja im po dwie banie cisnąłem. Zobaczysz na nagraniu. Na nagraniu zobaczysz! Ej!
<laughs>
Zobacz na nagraniu, będziesz śmiał się z siebie, kurna.
Lamus.
Spieprzaj. Kupa.
Zobacz na fraj.
A ty ogarniasz Glocka!
<laughs>
Nie no, jeszcze nikogo nie zabiłem. Dobra, biegną tędy, na ten tunel. Czuj się, kurna, ozłodziejony.
Fuck ammo. Ale ja się bawiłem.
Wcale, że nie. A! Amo mi brakło.
Tylko weź tam żyj. Glock.
Jedziemy dalej. Biegną na schody, biegną.
Daj, bo tu Glocka prowadzę. Dobra, kolejna fala.
Jedziemy, stary. Ile mamy? Już dopiero 10, o Boże.
Jeszcze trzy fale.
A oni już mieli te, pijemy. Dobra, biorę maka.
To oni później będą mieć AWP.
Są gloki dalej? Są gloki dalej.
Są tutaj. Przydałem parę.
Dobra, ja je tam jeszcze poukładam, żeby nie poznikały.
Raczej jednego.
Dobrze. Jedziemy to, stary. My to zrobimy jeszcze z tym glokiem.
Jeszcze jeden.
Myślałem, że ten glock to będzie przesrana sprawa, nie? No to chłopie za jedną gwiazdkę jest. Easy.
Dobra.
Jedziemy.
Ograne.
Jeszcze dwie fale, o Boże. Ej, my to zrobimy, stary, za drugim razem. A wczoraj żeby z tymi, z tekami nie mogli dać rady. O Boże!
To jeszcze 15 było.
I to jeszcze 15.
No wtedy mieli kałachy już w drugiej rundzie i skanowali przez wszystko.
No tak się kurna tłumaczmy.
No serio, skanowali. Zaraz mam najda, więc...
Wiem, że skanowali. Przecież grałem z tobą.
Chyba nie.
Dał mi.
Coś ty odwalił.
No bo biegłeś mi przed celownik. Aj, nie, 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 nie.
Fuck.
Kurwa! Nie chwal.
Zablokowałem się o kolumnę. No splantuj do paka, no splantuj.
Dobra, jeszcze raz. Ostatni raz, stary, bo to jest completed within 3 runs, czyli zrobione w 3 rundy. Uff. Trudne to.
A wczoraj była czwarta.
Wczoraj była piąta!
Za to...
Jeszcze nie zrobili.
Aha, no tak, dobra.
Tak, panie ten. Co nam brakło jednego killa, pamiętasz? To w czwartej było właśnie.
Ej no.
Jeden kill nam brakło. Biegną tunel, tym, longiem.
To ja chyba wtedy zwaliłem.
A nie, tunel będzie, albo schody.
Schody czysto.
Tunel.
Tam jest long, tam jest tunel. Tunel.
Dawaj, dawaj ich z tego. Spróbuj podnieść. To samo co wcześniej. Bierz szybko Glocka i rzucamy w róg. Bo potem, mówię ci, znikają. Szybko, szybko, szybko. Gdzie ty? Dobra, bierz szybko, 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 szybko.
Dalej, dalej. Gdzie ty jesteś? Biegną. Ja będę patrzył, a ty ich tam wiesz.
Tak, Glock mi... Dobra, jest, mam Glocka.
Biegną tunel albo... Tunel. Ejsik!
Wal się.
<laughs> Też w drugiej rundzie.
Dobra, więcej tego mamy.
No wcale, że nie. <laughs> Całe 3 kile. Ej, więcej tych gloków, jest dobrze.
Dobra, tutaj są Glocki. Mam Mołotowa.
Ja je tam porzucam jeszcze.
Czekaj, czekaj, czekaj. Fuck. Zjada.
Ej, skanowałem przez smoka i go zabiłem.
Masz fuchacza. Tak, celuje we mnie.
Jest 10 za nami. Oddaję Glocka.
Czekaj, tutaj mamy i tutaj jeszcze są.
No właśnie tam wszystkie stamtąd biorę. Jest ostatni.
Ty wiesz, że ammo chyba się i tak regeneruje.
No wiem, ale chodzi o to, że jak zginiemy, nie? No to jeszcze możemy wszystko parę razy zginąć, nie?
Aha.
<laughs> Znaczy nie wiem po co mam tyle gloków. Ale wiesz, zawsze jak wbiegniesz w tą kubkę, nie? No to masz ammo, nie musisz ładować, nie?
No.
No.
Schody, chyba. No, schody.
Dobra, schody.
Tak, na flashu. A, i tunel jeszcze.
No nie, mówiłem o tym reloadzie właśnie. Dobrze. O tym reloadzie, stary, właśnie mówiłem, nie? Że po prostu musisz też przeładować, no i giniesz.
Czyli zrobiliśmy coś, żeby nie dopuścić do tego reloada, ale ty i tak zginąłeś.
No bo nie wbiegłem w kubkę. <laughs> Dobra, biegną longiem. Chociaż nie, tunel może być znowu. Tunel będzie albo ten.
Tunel. Albo schody.
No.
Posłychać.
Schody chyba będą biegły.
Schody.
Dobra.
Schody, jest ich masa.
Dawaj full auto, stary.
Jeszcze dwóch.
To może zrobię.
A ten ma <laughs> tą.
<laughs> Ja jego nie widziałem, tak szczerze.
Też nie! <laughs> Tylko mówię, lepiej się... No i patrz, i też idziesz po tego Glocka, stary, stąd.
No ile jeszcze zostało? Jeszcze jeden.
No jeden właśnie. I tu są trzy.
Tak.
Tu są trzy.
O, jeszcze trzy.
Pięć nawet już. Chociaż nie, bo ja muszę jednego wziąć.
Ostatnia fala.
Biegną już, już są.
To dobra.
Są już, są już! Aaaa!
Miałem 50 HP.
Też.
Dawaj, ugrasz to, Ejsik. Tak jak w drugiej rundzie. Tak jak się uczyłem.
Przegraliśmy. O Boże, nie, jeszcze jedna runda nam została. Kurna. Czemu, jak ty tu zginąłeś w ogóle? Też miałem 50 życia. A jak ty zginął?
No bo ja sobie tak wychodzę. Patrzę, typy, dobra, zaczynam strzelać.
No, no, no. Dobra, to trzeba...
Po dwóch strzałach strzeli mi bułę. I no.
Mhm. Dobra, to ja robię tak, że ja patrzę tunel i longa, a ty patrz schody, bo schody są trudniejsze do ogarnięcia.
<laughs>
Bo to ja sobie odwrócę i już po wszystkim, nie?
Ty. Czy to skoczyć?
Long. Chociaż, tak? Long? Tunel.
Tunel słyszę. Nie, schody.
To dobra. Najszybsza!
Deleted.
Najszybsze, co może być. Stary, easy. Wszystkie gloki na tym są.
Jak wszystkie już dobra.
Dobra, dwie banie się sypły wcześniej. Long albo... Nie, tunel. Tunel albo schody. Znowu zresztą. Chociaż nie, bo na bomba jest na schodach, będą schody biegli.
No, schody są.
Too late. <laughs> Dawaj znowu, dawaj te gloki.
Dobra, tu jeszcze są gloki.
Ty mi je syp tutaj, a ja będę je rzucał.
Jeszcze jeden.
No ja już go, ja wziąłem jednego. Ten jest mój, dobra, jedziemy.
I tu jeszcze na dole jest jeden, w razie W.
To ty sobie go weź, nie? <laughs>
Znaczy jeszcze jeden oprócz tego, co mam.
Aha, no to dobra. To ja go szybko wezmę, tylko nie zgin. Schody.
Schody znowu.
Dawaj nejdy właśnie. Osłabienie jakieś musi być, nie?
No.
Dobra, ej, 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 oni obili, dobra, dzięki.
<laughs> Naucz się strzelać.
Zamknij się!
<laughs>
Jakieś gloki zostawili po sobie?
Jeden chyba.
5-7, P90 sobie wezmę na wszelki wypadek. Dobra. Myślę, że będą cały czas schody szli, bo ta bomba jest tak niefortunnie przez nich rzucona. No, będzie schody. Schody. Schody jak fix.
Tak, Nate.
Patrz, on jest mój. Haha.
Co mówiłeś?
Mówiłem, że on był mój. Nagroda za zneutralizowanie wroga 0. Czuję się jak kurna biedak.
Te kurczaki to jest przynajmniej jeden punkt na deathmatchu.
Co? Tak?
Serio, grasz deathmatcha, masz tam chyba 18 punktów za tego, za typa, a jeden punkt za kurczaka.
A! Znowu schody. To jest easy tylko dlatego, że mamy cały czas na schody biegną, nie? Biedaki.
Ja wiem.
No nie!
Skąd?
Glock pieprzony. Tamtąd, ze schodów. Banie, żebym chycił dwa razy. Przynajmniej raz. No nie!
Aha.
Kurna! No nie, no w piątej próbie znowu.
55 w jednym strzale.
No cóż. Aha, banie.
To jeszcze trafił za pierwszym razem.
Trudno. <laughs> No to boty takie wredne są. Dawaj, znowu trzeba bombę w jakimś fajnym miejscu zdobyć. Najlepiej w tunelu. W tunelu jak wybiegną stary, to leżą wszyscy, nie?
Albo na długiej. O.
Tu jest najlepiej. Bo tu patrz, tu jak wybiegnie, to ma tylko jedną drogę wyjścia. Schody. Znowu. Albo nie, o lol, długa.
Jakie schody?
Długa. No to mam przesrane, bo bomba jest w niefajnym miejscu.
Stop. Tak. Dobra.
A, kosa idź. Gdzie są te gloki? Ej, bo gloka nie mogę znaleźć żadnego. No ej!
Ej, dobra.
Ej, gdzie są gloki? Ej, nie mam gloka!
Tutaj są dwa. Ale tylko dwa.
Mówiłem, że to jest głupie miejsce.
Wywaliłem gdzieś.
No dzięki, teraz kurna szukaj, ja nie mam gloka żadnego. Ja nie mogę zabić bez gloka, bo mi szkoda killi.
Masz pierwszego.
Szkoda mi killi.
To zostaw mi pierwszy. Znaczy zostaw mi wszystko.
O, sorry. <laughs> Siła wyższa. <laughs>
Tak. Wiesz, że teraz mamy 4, a nie 5 i będziemy musieli zagrać jedną rundę więcej.
Cicho! No nie, bo jak zabijesz jednego, to już tak ten samo się.
Patrz, ja tam rzucę na jeden najwyżej.
Może być tunel.
No, tunel są.
Aaaa! A, brakło mi ammo.
Są obici. No, w piątkę są obici.
Tyle to ja. O nie, jak ja nie lubię, dostał banie jeszcze, kurna, żyje, jak ja nie lubię tej gry.
Dostał jedną banię, później drugą, jeszcze żyje.
Jeszcze żyje. Tak w rzeczywistości dostać banie z Glocka, ciekawe, czy przeżyjesz. To jest kurna niewiarygodne, naprawdę.
Tak w sumie. To zatrzymałoby się na czaszce.
No co? No, w sumie. Ale byś kurna to poczuł, a nie biegł przed siebie. No.
Dostajesz strzała, znaczy nie, to jest mało wiarygodne, że dostajesz strzała zabity w mały palec. Prawie umierasz, dostajesz drugiego strzała, umierasz. W tunelu jeden.
Mogliby zrobić misję z 5-7.
Albo z Negevem.
Jest misja z Negevem, robiłem ostatnio z kolegą. 5 killi z Negeva zrobić.
Serio? 5.
<laughs> 3 minuty chłopie roboty. Trzeba było zdobyć pieniążki, a potem tylko... Dawaj, bo bomba w fajnym miejscu. To może być dobre.
Dobra, trzeba nam Gloki.
Niech jedna osoba idzie, bo tam właśnie kuje. Dobra, nie, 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 dobra, zostań, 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 zostań.
Teraz mi to mówisz?
No tyle to ci wzięło. Dobra, patrzmy tego, tą długą.
O kurde.
Ty dał, nie? Super, na mnie się da, że jednego killa zrobiłem. Co za papa.
Nie masz ani jednego.
Ej! Ty kurw do szkoły. Ty śmieciu. Ty! Ty! Bo tu można przyjść. Lol. W tunel można wejść.
Co?
No. O tu. Patrz.
Faktycznie.
Easy.
Nadchodzą powstańcy, wytyfy.
Bo tu jest, że powstańcy. Dobra, idą. Miejmy nadzieję tam. Oni z tymi nowami biegają.
Czy oni nie biegają, oni się zatrzymują w miejscu później.
No. Jak dostaną dwa czy tam trzy strzały. I oni jeszcze mają nowy.
Nie, jak cię zobaczą.
Oni mają nowy. Oni mają stary nowy. Oni chcą strzelać z tamtej odległości z nowy. O Boże. Boże, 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 Bożenko.
To jest tak, że oni nie podejdą, oni jak cię zauważą, to stoją w miejscu i celują przez 50 metrów i że cię trafią.
No. <laughs> To znowu tak, że umrzesz, nie?
Ale... No tak.
Biegną. No, mówiłem o tym właśnie. Umpa ma. Dobra, bomba jest w gównianym miejscu, stary, teraz.
Nie tyfy.
Lol, jeszcze żyją. O nie! To miejsce bomby! To miejsce bomby!
Bomba jest na side.
No właśnie, o tym miałem mówić. To będą zresztą szli, stary. Dawaj go tam. O, przerzucił najda. Jezus. Łotabania!
I to się nagrało, prawda?
Ta.
Dobra, jeszcze trzeba dwie fale. Nie.
Ej nie, bo ja nie mam stary nejda.
Masz łap.
Znaczy nejda, kurczę. Chodzi mi o tego. O Glocka.
<laughs> The Glock jest... Ale już masz.
No mam już. Ty głupi wadaunie.
<laughs> 4 fragi z niej.
Mówić mu, żeby nie zabijał, to nie! Zapieprzy to.
Siódma fala, o ja pierdzielę.
Jeszcze żyjemy, stary. To ten ump to był dobry pomysł. Jak ich obiłem, to chłopie od razu szli.
Tylko teraz nie zabij... Znaczy jednego możesz zabić.
<laughs>
Schody albo tunel. Są na midzie tak jakby.
Ody.
No schody. Brawo.
Ja, zrobiliśmy to, stary. Piąteczka!
Oficjalna piątka.
Piąteczka! Dostaliśmy gwiazdki, stary. Gwiazdeczka. Juhu! Czy ja dostałem?
Chyba ty dostałeś.
Hehehe. Piąteczka, stary. Zrób tą piąteczkę do głośnika, a czy do mikrofonu, dawaj.
Do mikrofonu, dobra.
No. Piąteczka.
Czekaj.
<laughs> Do zobaczenia, Piotrek, Cimej.
Cześć.
Cześć.